Foremki silikonowe od polskiej firmy Mila Project właśnie pojawiły się w sklepie Inspirello. Śliczne, delikatne i dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Mila Project to nieduża firma z Częstochowy, właściwie małżeństwo, które naprawdę kocha to, co robi. Każdy wzór jest absolutnie unikatowy, ponieważ został przez nich wyrzeźbiony, a dopiero potem została z tego zrobiona foremka. Formami do odlewów, ale w takim pełnym 3D zajmują się już od 10 lat. A od 2 lat tworzą wzory właśnie tego typu, czyli płaskie, świetnie nadające się do naszego deku. Każda foremka to ich autorski projekt, więc porozmawiałam z właścicielką Olą i zaproponowałam, że zrobię u nas na grupie Inspirello ankietę. Zapraszam Was do wpisywania, o jakich wzorach marzycie, czego Wam na rynku brakuje. A Ola obiecała, że sprawdzi, co tam nam w ankiecie wyszło, przeanalizuje i bardzo możliwe, że dla nas takie foremki wykona. Ankietę znajdziecie na Facebooku na naszej grupie Inspirello i Przyjaciele. Będzie aktywna do niedzieli 19 marca 2023 roku. Do zobaczenia.